Tej nocy mają jeden cel. Sprawdzić, czym Pixel zaskakuje przy pierwszym spotkaniu.
Co ty robisz?
Unboxing. Uaa, unboxing. Walka człowieka z tekturą. Ale w środku jest naprawdę dobry design.
Czekaj, pokażę ci. Wyświetlacz Super Actua, trzy tysiące trzysta nitów.
Czyli wszystko wszędzie wyraźnie widzę. Czyli nawet znajoma znajomej w pełnym słońcu na plaży w Stegnie wszystko zobaczy?
Jasne, chyba że nie trafi z pogodą. Wtedy przyda się bardziej jego standard I P sześćdziesiąt osiem.
Czyli działanie w trudnych warunkach polskiej pogody.
Trudnych i długich, bo bateria wytrzymuje ponad dwadzieścia cztery godziny. Sprawdźmy tę potężną wyspę aparatów. Tryb nocny włączony, poziom światła dwa luksy. Chcę zobaczyć maksymalną ostrość i detal.
A ja zobaczę, czy Pixel dziesięć poradzi sobie z człowiekiem w akcji.
Zdjęcie ostre, wyważone, perfekcyjne proporcje.
Selfie z szerokim uśmiechem, tło lekko rozmazane, a w kadrze kartony, ale to A I usunie.
A u mnie faktycznie wybrało najlepsze ujęcie. Chociaż wszystkie były epickie.
A weź mnie dodaj do siebie.
Żeby przetestować opcje dla tych osób, co to ich nigdy na grupowych zdjęciach nie ma.
No, no i proszę bardzo, mamy to. Ekspert, no i ten drugi.
W następnych odcinkach zobaczą, co Pixel dziesięć potrafi w prawdziwym życiu.